Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka na czytaniu energii na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Lecimy, kochani, nie przedłużamy. Już i tak jestem opóźniona z czytaniami. Dobrze, byczki, byczki, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi, byczki. Co dla Was, kochani, na ten miesiąc? Jaka tutaj ogólna prognoza dla byczków? Wasza ogólna energia na ten miesiąc. Energia zmian, energia odchodzenia od tego, co nam nie służy. Energia jak gdyby własnego uleczenia swoich emocji. Czyli odwracamy się od tego, co jest dla nas niekorzystne, co czujemy, że już dawno powinniśmy się z tym pożegnać, z tym lub z kimś. Jest to karta również podróży, podróży fizycznych, jak i podróży tych emocjonalnych. Tak jak mówię, jest to karta zrozumienia tego, czego pragniemy. Czyli miesiąc będzie dla Was takiego odchodzenia od tego, co już być może dawno mieliście w planach zostawić, porzucić, odejść lub zmienić, lub takich podróży, zmian w kontekście na przykład odejścia w, z pracy, podróż do pracy za granicę lub przeprowadzka za granicę, tak? Czyli takie tutaj zmiany, które będą y, pobudzały Was emocjonalnie. Wasza postawa. Postawa cierpliwości, postawa jak gdyby poddania się temu, co przynosi Wam los. Często w tej karcie jest tak, że nie macie wpływu na to, co się dzieje i poddajecie się. Wierzycie, ufacie. <clears throat> Jest to także karta, która mówi o tym, że doglądamy naszego dobytku, doglądamy tego, co zasieliśmy, doglądamy nie tylko jak gdyby swojego dobrostanu, czyli tego, co posiadamy, ale również nas samych, tak jak w tej karcie ósemce kielichów. Poznajemy nasze własne pragnienia i patrzymy, patrzymy, co nam dają te zmiany, czy te zmiany są dla nas korzystne. Yy, tak jak mówię, poddajecie się, mam wrażenie, że poddajecie się cierpliwie temu, co przyniesie Wam los yy, <clears throat> podczas Waszych zmian. Czyli taka, taka energia dojrzałości, pewności siebie i spokoju. Dużo tutaj spokoju jest w tych dwóch kartach. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Co żegnacie?
Albo jakąś osobę, która okazała się manipulantem, kimś, kto was wykorzystał, oszukał, omamił. Nie tylko tutaj mówię o relacjach związkowych, ale być może również o jakichś sprawach biznesu, współpracy w pracy, tak? Więc możecie tutaj żegnać taką osobę. Natomiast karta maga mówi o takich początkach w działaniach, w tworzeniu, w planowaniu. Takie, wiecie, pierwsze kroki rozkręcania jakiegoś interesu, rozkręcania jakiegoś związku, czy to biznesowego, czy to związku relacji takiej partnerskiej, więc jak gdyby takie początki macie już za sobą. Co przychodzi zatem? Mądrość, pięknie. Albo ktoś spod znaku panny, tak? Notabene zaznaczę, że karta ósemki kielichów jest takim małym właśnie pustelnikiem, tak? Małym pustelnikiem. I przychodzi do Was już ten pustelnik z arkan wielkich. Mądrość, doświadczenie, mm, autorytet. Ktoś spod znaku panny może też w marcu być dla Was ważną osobą. Możecie kogoś poznać lub ktoś Wam udzieli właśnie wsparcia, pomocy. Natomiast karta pustelnika mówi również, wyruszam w drogę. Wyruszam w drogę, żeby znaleźć odpowiedzi na różne moje pytania, żeby odnaleźć siebie w życiu. Więc możecie tutaj znaleźć jakieś rozwiązania, wyjścia z sytuacji. Natomiast jest to bardzo taka karta również takiej mądrej, dojrzałej energii. Dobrze, to zobaczmy teraz, przed czym Tarot chce Was ostrzec. Jakie mogą być zagrożenia? Zagrożenia, byki, marzec. Jakie mogą być zagrożenia? Mhm. Żeby po prostu kurczowo nie trzymać się tego, co stare, żeby poddać się tym zmianom, bo możecie mieć tu jakieś opory. Wiecie, człowiek czegoś się dorabia, człowiek coś buduje przez całe swoje życie, na czymś mu zależy, ma jakieś przekonania, ma jakieś programy i nagle przychodzi energia, która wręcz pcha do tego, żeby to porzucić, żeby to zostawić i możemy mieć opory, tak? Możemy mieć opory przed zmianami, przed porzuceniem tego, co było nam drogie, na czym nam zależało lub na kim nam zależało. Jeżeli tego nie, nie puścicie tego wolno, no to te zmiany nie nadejdą, tak? Nie zostawicie za sobą tych negatywnych rzeczy, osób, spraw. Więc trzeba tutaj to puścić. Puścić wolno i zaufać losowi. Co pozytywnego? Jakie niespodzianki? <clears throat> Paź buław, słuchajcie, ym, albo dzieci tutaj y, mogą niektóre byki zadziwić w marcu, coś pozytywnego, jakieś wiadomości, pozytywne działania, y, różne, różne sprawy dotyczące właśnie dzieci. Natomiast paź buław to jest odważne działanie, to są y, okazje, oferty, y, oferty pracy, y, poznawanie nowych młodych ludzi, y, poznanie przyjaciela, poznanie kogoś do relacji. Młoda, naprawdę taka żywiołowa, odważna, pełna pasji, energia. Yy, Powiem tak, w porównaniu z tymi dwoma kartami, co tutaj macie, tu jest taki spokój, tu jest wyczekiwanie, taka wręcz bym nawet powiedziała w karcie siedmiu monet taka bierność. A tutaj nagle, wiecie, jakby ktoś was naładował taką mega energią, która będzie was porywała do tego, żeby działać, żeby się spotykać, żeby komunikować, żeby wejść w jakąś relację, żeby podjąć jakąś może nową pracę, dodatkową pracę, dodatkowe działania. Więc yy, naprawdę taka śmiała, odważna, przebojowa energia, tak? Przebojowa. Będziemy dopytywać jeszcze potem. Zobaczmy, co tutaj w takim razie w relacjach, uczuciach, związkach. Kapłan. Niektóre byki mogą poznać osobę, która już jest zajęta, czyli yy, ktoś tutaj, yy, no wiecie, może to będzie właśnie ten mag, który coś tam będzie chciał zakachmęcić, że jest osobą wolną, a okaże się, że wcale nie jest osobą wolną, więc uwaga. Natomiast jest to także karta, która mówi o tym, że yy, tutaj sprawy rodziny, sprawy małżeństwa będą ważne. Mogą tutaj paść jakieś deklaracje, możecie tutaj się zaręczać, możecie planować ślub. Generalnie jest to karta związkowa, czyli tutaj na plus wszystkie związki będą się rozwijały, będą tutaj porozumienie, będzie zgoda, będą jakieś tradycje, zasady, więc jak najbardziej pozytywnie. Zobaczmy tutaj praca i finanse. O, a coś tu się wali. Może odchodzicie z pracy, może ktoś was zwalnia, może tutaj jest jakaś degradacja, może w finansach coś, coś jest nie halo, może jakieś aneksy do umów, które są nie na rękę. Natomiast karta wieży, słuchajcie, jest kartą, która mówi, że dobrze, że się zawaliło, bo wy to byście przeciągali w nieskończoność i tak byście cierpieli, i tak byście wstawali do tej roboty znużeni i niezadowoleni, albo tam otoczenie nie takie, albo zarobki nie takie, albo i tak tej pracy nie lubię, no ale trzeba, no bo, no bo gdzie ja tu teraz będę pracę zmieniał, tak, zmieniała. A wiem, co mnie tam czeka, ale przychodzi do was energia zmian, kochani. I ta wieża tutaj się pokazuje, że coś los za was decyduje i zmienia w waszych tutaj sprawach zawodowo-finansowych. Coś tutaj trzeba będzie od nowa, jak gdyby odbudować, żeby było z korzyścią dla was. Zobaczmy teraz, jaki będzie wynik, rezultat na marzec dla byka i rada dla was. Królowa Mieczy, bądź niezależny, niezależna, asertywny, asertywna. Mów, stawaj zawsze w obliczu prawdy, swojej prawdy, tego, w co ty wierzysz, czego ty chcesz, czego ty pragniesz, tak? Nie zamiataj też różnych spraw pod dywan. Jeśli to są jakieś sprawy urzędowe, sprawy, które trzeba, yy, które i tak w, koń, w końcu prędzej czy później do, do ciebie będą się dobijać, to yy, nie czekaj z tym. Z marszu, z marszu załatwiaj wszystko na bieżąco. Yy, I wiecie co, i jeszcze taka yy, odnośnie tutaj tego maga, gdy ktoś tutaj okaże się jakimś manipulantem, oszustem, nie mści się. Miej dystans do całej sytuacji, tak? Potraktuj to yy, może nie to, że żartobliwie, ale właśnie z dystansem i nie nerwami, a bardziej spokojem, dyplomacją. Tak trzeba podchodzić do spraw. Dobrze, kochani, <clears throat> będziemy dopytywać. Dopytamy tego maga, co tutaj żegnacie? Co tutaj żegnacie lub kogo z tym magiem? <laughs> Pustelnik. A to dziwne, patrzcie. Albo to jest w takim kontekście, że żegnacie jakieś takie życie przebojowe, rozrywkowe, życie trochę na pograniczu jakiegoś ryzyka, może nie to, że niebezpieczeństwa, ale takie trochę życie, gdzie się niczym nie martwicie, gdzie hulaj dusza piekła nie ma, albo Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. No, tak, takie przykłady, tak? Gdzie no, być może nie musieliście do tej pory się martwić pewnymi sprawami. I teraz to odchodzi do przeszłości, bo y, dobija się ta mądrość życiowa, dobija się ten pustelnik, że będzie trzeba skorzystać z pewnych rad, z autorytetu być może ludzi starszych, może kogoś w waszym otoczeniu, tak? Lub jakąś pannę tutaj. Dobra. Zobaczmy w takim razie, co przychodzi z tym pustelnikiem. Karta gwiazdy. Wraz z mądrością przychodzi spełnienie marzenia. Kochani, to jest też informacja, która mówi o tym, że mm, korzystacie z tej swojej mądrości, ze, ze swojego doświadczenia i tym samym stawiacie na siebie, na swój rozwój, na swoje pragnienia. Bo wiecie, jakich nie popełniać błędów, żeby sobie jak gdyby nie, nie podkopać sobie dołka pod sobą. Tutaj jest karta, gdzie karta pustelnika i karta gwiazdy często mówi, że skupiacie się na swoich potrzebach, na swoim rozwoju, na, na sobie samym tak naprawdę. Jest to karta samotnika, pustelnika. Czyli jak gdyby jesteście sami na polu bitwy. Nie mówię, że jest jakaś bitwa, tylko po prostu jesteście sami i to wam daje jak gdyby pewne szczęście, pewne samozadowolenie, jakąś satysfakcję. Yy... No tak czy inaczej karta gwiazdy mówi o nadziei, mówi o lepszym jutrze, mówi o mm, spełnieniu jakiegoś pragnienia, mówi o tym, że coś uda nam się osiągnąć. Dobrze, zobaczmy teraz tego kapłana w relacjach. O co chodzi? Ktoś wam tutaj pomaga się uporać z jakimś problemem. Ktoś, mówimy o relacjach, więc albo partner, partnerka, albo ktoś kogoś, po, kogo poznajecie, udaje, po, pomaga wam rozwiązać jakiś problem, który was przeciąża fizycznie i psychicznie, tak? Natomiast jest to także karta odpowiedzialności, czyli tutaj w tych relacjach być może przyjdzie taka sytuacja, gdzie będzie trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje czyny, za to, co robimy, za to, co mówimy, tak, w marcu, więc tak tu się tutaj pokazuje. Zobaczmy tą kartę wieży, o co chodzi w tej pracy i w finansach. O co tutaj chodzi?
Hmm. Karta wisielca. Coś jest tutaj zatrzymane, coś jest opóźnione. Ym, wiecie co? Nie wiem, jak to powiedzieć na przykład w kontekście pracy, a w kontekście finansów, jeżeli yy, czekacie na jakieś decyzje z banków o kredytów, może jakieś aneksy do umowy, coś takiego, to tutaj to będzie opóźnione, nie będzie jeszcze tej decyzji lub coś może później po waszej myśli, tak? Będzie trzeba spojrzeć na coś z innej perspektywy lub znaleźć inne wyjście, inne rozwiązanie tej sytuacji. No jeżeli ktoś tutaj stara się o pracę, o awans, coś takiego, no to jest podobna sytuacja, tak? Jeszcze w marcu nie będzie tej odpowiedzi, jeszcze będzie przestój, jeszcze będzie trzeba coś tutaj donieść może, może y, uderzyć z innej strony lub poczekać po prostu. Ten marzec nie będzie dobrym miesiącem na różne, nie wiem, pertraktacje, inwestycje, jakieś poważniejsze rozmowy w sprawach zawodowo-materialnych. Zobaczmy, co przyjdzie w tym paziu buław. Co to miłego. Karta kapłanki. Karta kapłanki zawsze mówi o jakimś wyborze, że tutaj mamy ciemny i jasny filar, czyli tak zwaną ciemną i jasną stronę, która jest w nas i my dokonujemy jakiegoś wyboru. To mamy na miłych niespodziankach, czyli to będzie coś dla Was pozytywnego. Natomiast to są także wiadomości, jakaś tajemnica, coś może wyjść na jaw, jakieś mogą dotrzeć do Was informacje, które Was bardzo zadowolą, które będą na Waszą korzyść. Dobrze, zobaczmy teraz, kochani, wynik. dziesięć monet, pięknie. Wynik, bilans. Kochani, jest to karta dobrobytu. Jest to karta dobrobytu rodzinnego, firmowego. Tutaj kasy Wam w, w finale tego wszystkiego nie będzie brakowało. Czyli ta wieża tutaj, która jest, ona pojawia się yy, jak gdyby, jest to, tak jak powiedziałam, jest to taki piorun od losu, który mówi Ci, że pora zakończyć lub dać spokój z pewną sytuacją, bo gdy tego nie zrobisz, to dopiero się zapętlisz w różne problematyczne sytuacje. Karta dziesięciu monet mówi też o takim dobrobycie w rodzinie, tak, że tutaj w rodzinie mogą być jakieś sprawy spadkowe, podziału, nie wiem, dobry ożenek, tak, <laughs> że ktoś tam, dzieci z majątkiem tutaj nam wchodzą, zięć, synowa, czyli takie ogólne dobrodziejstwo twoje, twojej rodziny i twojej firmy, bo jest to także karta firmy. Także kochani, dopytam jeszcze tą kartę, natomiast w kwintesencji no, poczujecie taką stabilizację i bezpieczeństwo finansowe. Co jeszcze tutaj w tym wyniku bilansie? Co jeszcze do tych dziesięciu monet? Karta Księżyca. Niektóre byki mogą mieć tutaj związek też z rybami, bo tutaj jest karta ryb i tutaj również jest karta ryb, ale to tak, to tak poboczny taki wątek. Natomiast karta Księżyca zawsze nam mówi o jakiejś tajemnicy, tak jak karta kapłanki, tak? Czyli coś tutaj wychodzi na jaw, coś się ujawnia, może się testament ujawnia, może się ujawniają inne rzeczy, o których nie wiedzieliście i to przynosi wam tutaj jakieś, jakieś dobrodziejstwo w kwintesencji, tutaj na, w bilansie w wyniku marca. Karta Księżyca mówi również o jakichś lękach i obawach, czyli tu mamy pierwszą kartę dziesięciu monet, czyli tutaj to będą takie bezpodstawne wasze obawy, tak, że jak gdyby na zapas się czymś martwiliście, o coś się baliście, bo tutaj wszystko w kwintesencji się dobrze skończy. Moi drodzy, ewidentnie w marcu będzie trzeba coś porzucić, coś zostawić, coś zrobić inaczej, nie forsować nic na siłę, bo to forsowanie ewidentnie, szczególnie jeśli chodzi o pracę i finanse, może być na waszą niekorzyść. Poczekać cierpliwie, jak to się wszystko zakończy, co przyniesie los, jakie przyniesie wam rozwiązania i wszystko tutaj dla was zakończy się, kochani, dobrze. Dwa razy pustelnik, czyli dojrzałość, skorzystać z tej mądrości, skorzystać z czyjejś rady, autorytetu. To może być ktoś z rodziny, to może być prawnik, lekarz, ktoś, kto ma wiedzę, komu ufacie. I przede wszystkim tutaj, kochani, na bieżąco załatwiać sprawy, bo być niezależnym, asertywnym i nie wojować tym mieczem, tak? Nie, nie reagować agresją na różne zachowania innych ludzi. Drogie byczki, ja Wam życzę pięknego marca. Trzymajcie się.